Dotarliśmy właśnie do Rygi. Aktualnie znajdujemy się na placu przy pomniku strzelców łotewskich. Pomnik nieprzypadkowo wykuty jest z czerwonego kamienia. Zachęcam do, do sprawdzenia, co to, co to za pomnik i co upamiętnia. Jeśli chodzi o transfer z lotniska tutaj,
Jest bardzo prosty i bardzo szybki tak naprawdę.
zgadza się. Po lewej stronie od wyjścia z lotniska można kupić bilet na linię dwadzieścia dwa, która jedzie praktycznie do samego centrum. My wysiedliśmy tutaj na przystanku przy Moście Kamiennym. To jest pierwszy przystanek jakby za rzeką. I myślę, że spacerkiem przejdziemy sobie gdzieś do rynku, zobaczymy jak, jak to wygląda. Sama cena biletów euro pięćdziesiąt, bilet jednoprzejazdowy. Są też bilety okresowe. My zdecydowaliśmy się na bilet trzydniowy za osiem, osiem euro.
osiem euro.
Jest jeszcze pięciodniowy za dyszkę, o ile się nie mylę.
Tak.
I jedno albo dwudniowy, nie pamiętam, jednodniowy za piątkę.
Jednodniowy jest za piątkę.
Więc zależy kto ile jest, niech sobie taki bilecik ogarnie. W temacie tego, czym podróżujemy, tutaj za mną, tak widać. Mamy takie plecaczki podręczne, nie bierzemy bagażu tak zwanego tego kabinowego dodatkowego. One, jak się człowiek ładnie uśmiechnie, to wchodzą do tego testera <laughs> Ryanaira i Wizz Aira, jak coś, więc, więc powinno być ok.
Jeszcze nie mieliśmy problemu.
Trzeba się ładnie uśmiechać właśnie. <laughs> Do zobaczenia później. Jesteśmy w Rydze około godzinę. Dotarliśmy aktualnie na Plac Wolności. Jest tu bardzo przyjemnie.
Bardzo dużo zieleni w całym mieście. Jest bardzo spokojnie i cicho.
Tak jest.
No.
Zieleń, ilość drzew, jakichś takich rzeczek, parków, choćby nawet kwiatów. To jest zaskakujące.
Piękne miasto i bardzo czyste chyba też. Tak.
Na chwilę obecną bardzo czysto, tak.
Dotarliśmy do podstrefy parkowania C, więc będzie to już wyglądać na obrzeża. Zaskakująco drogie jest parkowanie na mieście. Tutaj strefa C jest euro pięćdziesiąt za godzinę. Strefa B, która jest bliżej centrum, skąd, skąd przyszliśmy, jest dwa euro za godzinę. Nie wiem, ile jest strefa A, ale się dowiem. Ale jeśli chodzi o sam wygląd miasta, już tutaj
To tak średnio bym powiedziała. Średnio.
troszkę gorzej. Idziemy ciągle jedną ulicą i o ile na początku, gdzie zaczynało się to od rzeczywiście centralnego punktu miasta, było tak odnowione, nowoczesne i, i widać, że, że zadbane, tak na obrzeżach zaczyna robić się już troszkę gorzej. Znajdujemy się teraz przy kamieniczkach Trzech Braci. Kamieniczka numer siedemnaście
Ta biała.
z zielonymi drzwiami, tak. Dokładnie. Jest najstarszym świeckim budynkiem w całym mieście. Myślę, że te kamieniczki generalnie są dość urocze, więc warto tutaj zajrzeć. Przy okazji zakupów odkryliśmy, co jest odpowiedzialne po części za czystość, która jest ogólnie w całym mieście. Wszystkie praktycznie butelki tutaj są kaucjowane i te szklane i plastikowe, i można je oddawać w sklepach do takich,
dziesięć eurocentów sobie
do takich butelkomatów.
Jesteśmy przed targiem centralnym w Rydze. Jest to jeden z największych targów w całej Europie. Znajdziemy tu ponad trzy tysiące różnych stoisk. Są warzywa, są owoce, miody, rękodzieło, A G D, no ciuchy, no wszystko, wszystko, ryby świeże, no po prostu jest pięknie.
Ryby, owoce morza. Tak.
Paweł ma taką fajną ciekawostkę.
Te hale, które tu są postawione, to są tak naprawdę poniemieckie hale, które służyły do budowy i przechowywania sterowców podczas pierwszej wojny światowej. Ogólnie myślę, że miejsce jest warte zobaczenia, choćby nawet dla, dla tego festiwalu zapachów, który jest w środku i mówię tutaj pozytywnie, bardzo ładnie pachną, czy to owoce, warzywa, czy nawet wędzone ryby. Także polecamy na pewno.
Jest jakieś dwadzieścia osiem stopni, już pierwsza buteleczka wody poszła. Na szczęście mogę sobie napełnić teraz tu. Testing. Hmm. No, git jest.
Obiecana strefa A. Udało się znaleźć gdzieś po drodze. Biletomacik, dwa pięćdziesiąt pierwsza godzina, trzy euro każda następna. Tutaj za nami jest ten lis, którego może znajdziecie w jakichś e, różnych listach miejsc, które <laughs> warto odwiedzić. Nie będziemy mówić, gdzie jest to miejsce, pewnie będzie taką przygodą, żeby się to znaleźli, ale jak już tutaj traficie, to miejcie na uwadze, że klimat jest dość specyficzny, łącznie z muzyką, którą tutaj można uświadczyć i ludźmi, których można spotkać. Bardzo specyficznie. Przebywając na dworcu głównym, natrafiliśmy na urządzenie, koło którego nie możemy przejść obojętnie. Nazywa się to Let's Pizza. Wygląda na coś, co będzie robiło pizzę i ją wypiekało, także sprawdzimy to w tej chwili. Dotarliśmy do miejscowości Jurmała, aby zwiedzić nasze polskie morze na łotewskiej ziemi. Tutaj stoimy przy rzeźbie wikinga, który pokonuje ostatniego smoka, co jest tutaj lokalną legendą. <laughs> Żartuję.
Dotarliśmy na plażę. Cytując klasyka, bunkrów nie ma.
Ale też jest zajebiście.
Dokładnie. Plaża bardzo szeroka. Tak to mniej więcej wygląda.
Woda zimna, tak jak u nas w domu.
Dokładnie.
Tak jak w Polsce.
Temperaturowo, temperaturowo wszystko się zgadza, ale nóżki zamoczone. Bardzo długo jest tutaj płytko.
Płytko.
Można głęboko wejść w wodę.
Kończymy naszą przygodę z Jurmałą na dzień dzisiejszy. Bardzo ładna miejscowość, bardzo wakacyjna, taki czuć wakacyjny vibe już, nie?
Czuć.
<laughs> Jest cieplutko. No jest bardzo ładnie tutaj, no polecamy każdemu.
Bardzo dużo takiego budownictwa.
Ten jest akurat zaniedbany, ale
Wygląda na zaniedbane, opuszczone, ale jest dużo takich zadbanych i zamieszkałych, ale stanęliśmy przed tym, bo robi naprawdę ciekawe wrażenie. Taki wypad na jeden dzień, jedno popołudnie tutaj jak najbardziej na plus.
tylko bierzcie kąpielówy, bo my tego nie zrobiliśmy.
Koniecznie, <laughs> tak. Skończyła się nasza przygoda w Rydze, wróciliśmy do Polski. Miasto bardzo dobrze skomunikowane, miasto przystępne dla turysty. Było pusto, o dziwo bardzo. Jeśli chodzi o ceny, troszkę zaskoczyły. Trzeba doliczyć do takich cen polskich plus dwadzieścia procent dla bezpieczeństwa. A poza tym polecamy. Myślę, że dwa dni można spokojnie spędzić, nawet trzy, jeśli chcecie wyjechać gdzieś poza samo centrum i przyjemnie spędzić czas. Także do zobaczenia na następnym wypadzie. Pa.